Okej, powracamy. O nie, stoper. A to stoperek. Okej. Przepraszam was bardzo, ale... E, tato do mnie dzwonił. Dobra, Lara. Chyba już nic z tego, co nie? E, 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 e. Zaraz wracam. Okej, powracamy znowu. Zapomniałam o tej parze gorącej i ona nas zabiła. Musimy tędy wejść.
My strength is increasing.
Okej, Lara, okej. Oj? Co to było? Co to było? Nie wiem. Ała, moje uszy, ała, to bolało. Takie chyba za dużo przycisków nacisnęłam naraz. O, Jezus, mój katar, a, katar, katar, katar. Okej. O. Dum, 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 dum. I właśnie, nie ma już pary i teraz możemy iść tam. Yy, czy ja mogę tak zejść? Wejdziemy powolutku. I chwila. O, nie chcę znowu przechodzić od nowa. Lecisz, Lara, lecisz, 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 Lara, la, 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 la.
That's not any script that I know.
Pies! Daj! Daj mi kość, piesie! Chodź tutaj, kici, kici. Haha, dednąłeś, ha, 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 i co, ha, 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 ha. Dednął piesek, piesek, dednął. O, zobaczcie, ile mam w ogóle życia. Ja żyję, żyję jeszcze, żyję, ha, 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 żyję. Para mnie nie zabije tym razem. I ciachamy.
Ciachaj, ciachaj, ciachaj. I bum. Co ty, Lara, zrobiłaś? Jak ty mogłaś coś takiego zrobić? Okej, teraz powolutku, a może i nie powolutku. Tutaj powolutku. Nie chcemy się przecież, Lara, zabić. I tutaj lepiej zapiszmy, bo ja nie wiem. Mogę się znowu pomylić, zamiast puszczać się, nacisnę. Skoki, będzie dupa. Ło. Jest, żyjemy, Lara. Idziemy, idziemy, krzywo, ale idziemy. O Jezus, mój katar. Fajna kamera. Dam, da, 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 dam. Ej, kamero, ale nic nie widzę. O, teraz już widzę. Jak się tutaj puszcza? A, nie tak. To tak. Tak. No to tak. No to tak. Nie, Lara. No to jak? Chwila, ja muszę ten... Bo tutaj tak fajnie się puszcza, niektórzy tak się fajnie puszczają. Aha, jak się to puszcza? Jak ktoś mi powie? Jak się puszcza tak fajnie? Bo ja nie wiem. Tak, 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 tak. A, dobra, wejdziemy innym sposobem. Ups. Help me! Jak się to puszcza? Zaraz wracam. O Jezus Maria, ja jestem głupia. Nie mówcie mi, jak to zeszłam. Bo nie pytajcie się, znaczy się. Chciałam powiedzieć. I filmik. O Jezus, ja jestem głupia.
You can't keep me here. My paper will miss me if I don't report in.
Found him skulking around in the loading bay. Must have got a passcode.
Co ty zrobić, dziadu?
Close the door on your way out, Anderson.
I have records on you, Eckhart. You can't hurt me.
If only there was time for us to read them together. But it's too late now. There are things to be done.
Goodbye, dziadku.
No i jeszcze cement? <laughs> Jasne. Mój fire! Dziadku, nie! Biedny dziadek. No, aż mi się chce płakać. Uhu, jest biedny dziadek. No dobra. Nie można tak rozpadać, rozpaczać, znaczy się, Jezus Maria, biedny dziadek. No. I my tutaj już kończymy. Jak się tylko załaduje. Załatwimy jednego takiego facietka. Chwila, ja zobaczę, jakie mam w ogóle bronie. Okej, i o to chodzi. No tak, Lara musi schować broń, bo inaczej nie da się. Dzień dobry. O kurde, nie! Shit! Shit! Zaraz wracam. Albo nie! My już tutaj kończymy, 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 tak. Ja przejdę do tego właśnie momentu. <laughs> Zabiję tego gościa i już będzie dobrze. Jednak mogłam sobie potem uleczyć się. Dobra, y, kończymy. Goodbye wszystkim. Do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa.